Usługa Term Cieplickich skierowana jest do wszystkich miejskich przedszkoli oraz szkół podstawowych. Zarówno rodzice uczniów, jak i przedszkolaków za wejście swojego podopiecznego na teren basenu nie muszą nic płacić, gdyż godziny nauki pływania od spółki wykupiło miasto. Ta sytuacja ma miejsce od ubiegłego tygodnia.
Objęte tym programem są dzieci pięcio-sześcioletnie ze szkół podstawowych jeleniogórskich, ale także przedszkoli. Zajęcia odbywają się w grupach zorganizowanych. My zapewniamy instruktorów, którzy prowadzą naukę pływania, a oprócz tego dzieci mają również trochę relaksu i rekreacji po, po tej nauce.
Z tej atrakcji najbardziej cieszą się dzieci, gdyż pod okiem wykwalifikowanych instruktorów nie tylko mogą nauczyć się pływać, ale i skorzystać z atrakcji basenu. Podobnego zdania zresztą są również nauczyciele oraz wychowawcy.
Jest bardzo fajny. Bo można na nich zjeżdżać tak fajnie. Mm, pływać.
Dzieci są bardzo zadowolone z e, możliwości tutaj uczestniczenia w zajęciach z ratownikiem i z trenerem. E, Nie boją się wody. Mm, Jedynym problemem jest to, że szybko marzną, ale poza tym to zabawa jest przednia.
Myślę, że, nie, że dla niektórych dzieci jest to jedyna okazja, żeby się nauczyć pływać. Mamy to bardzo blisko tutaj z szkoły, jesteśmy ze szkoły numer sześć, więc y, warto skorzystać. Myślę, że ten pomysł budowania term jest bardzo, bardzo fajny.
Program zapoczątkowany w ubiegłym roku ma być kontynuowany do zakończenia roku szkolnego, a później także w kolejnych latach.
Już najmłodsze dzieci nauczą się pływać. Objętych tym programem w tej chwili jest ponad tysiąc dzieci ze szkół jeleniogórskich, czyli możemy powiedzieć, że po zrealizowaniu tego programu kolejny tysiąc dzieciaków będzie umiało pływać i myślę, że wtedy z mniejszym drżeniem będą wszyscy wyczekiwali niepokojących sygnałów lat, z lata, gdy pojawiają się komunikaty o kolejnych utonięciach, kolejnych problemach nad wodą.
Oprócz bezpłatnej nauki pływania dla dzieci z jeleniogórskich przedszkoli i szkół podstawowych, spółka Termy Cieplickie organizuje także specjalistyczne cykle dla seniorów, jednak ta usługa jest już płatna.